Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu paskudnych rozgrywek. Moi drodzy, dzisiejsza bitwa to będzie naprawdę coś niesamowitego. JonuS z P S Q D X na Skodzie T pięćdziesiąt jest jedynym dziewiątym tierem u siebie w bitwie. Po drugiej stronie jedynym dziewiątym tierem jest E siedem pięć. Gracz niemiecki, piętnaście tysięcy bitew i sto dziewięćdziesiąt pięć W N osiem, czyli można domyśleć się, że, e, no, skillem nie grzeszy. Skoda, magazynek czecho-, czechosłowacki, trzystrzałowy. Sam JonuS dopiero chyba teraz zobaczył, jakie ma losowanie. Oczywiście takich bitew jak ta zdarzają się codziennie, jestem przekonany, na, na serwerze europejskim setki. E, sam miałem ostatnio taką bitwę, że byłem jedyną siódemką u siebie w drużynie, grając E dwadzieścia pięć, po drugiej stronie siódemką był, e, jakiś czołg siódmego tieru plus, e, S pięćdziesiąt jeden. E, I też wśród tych tysięcy czy setek bitew na pewno nie jest tak łatwo zagrać dobrze, bo niby z jednej strony czujemy się pewni siebie, jesteśmy teraz po prostu mocarnym czołgiem, ale z drugiej strony bardzo łatwo o błąd, który po prostu sprawi, że z tej niby bitwy unikatowej, z tej bitwy jeden na tysiąc dla nas, nagle się okaże, że tak naprawdę nie zrobiliśmy absolutnie nic ważnego. Tutaj Jonusowi udało się wykręcić, właśnie po prostu wykorzystać. Była, było losowanie, więc tę bitwę wykorzystałem maksymalnie. Pierwszy cel to A T piętnaście. Przyjmuje bułę od Black Prince'a oraz T dwadzieścia osiem Proto. Na razie za zero, ale już zwykły T dwadzieścia osiem nas pacnął za trzysta czternaście, ale to było takie wka-, skalkulowane ryzyko. Tutaj warto było podjąć, ym, no tego, oczywiście jakby dostał od Black Prince'a, od T dwadzieścia osiem Proto i T dwadzieścia osiem sumarycznie, to byłoby tych H P ków sporo mniej, ale no zaryzykował, przyjął tak naprawdę te strzały na, y, gdzieś tam na, na wieżę i się udaje. Teraz niestety już gorzej, A T piętnaście się odbija. Zobaczcie, ze, ze zwykłych pestek nie przebija A T piętnaście, Black Prince'a również nie, śmigają od, obok nas te strzały. Magazynek drugi wykorzystany, no bardzo słabo, bo w ogóle nie udało się nic. Tutaj ładnie F V gra na wieżę. W końcu zauważył JonuS, bo tak naprawdę ta pozycja, bo to jest jeszcze mapa, oczywiście piaszczysta rzeka, ale w trybie szturmu, e, po tej stronie, jeśli właśnie czołg ma dobry view range, to może sobie o tak właśnie świecić, ewentualnie mogło nam pomagać ze świeceniem sojusznicy. E, I tutaj mógł już nawet wcześniej zacząć klepanie. Zobaczcie, tam po prawej stronie świeci się Centurion, którego jeszcze... E, o, teraz właśnie go zobaczył Centurion i E siedem piątka bokiem. My się też świecimy. Próba strzału siedem piątkę udana pierwsza, drugi w Centuriona i trzeci strzał w Centuriona kolejny wchodzi. Także ten magazynek już lepiej. Zobaczcie, jaka idealna pozycja. Bardzo duża odległość, e, celne działo szybkostrzelne, więc spokojnie sobie ich, e, farmimy. No E siedem piątka po prostu ze swoimi statami, on chyba nawet nie wie, on, on nie potrafi docenić, ma może nie najlepszą mapę, ale ma piękny czołg.
do ugrania dobrej bitwy, no ale jak się ma sto dziewięćdziesiąt pięć W N po piętnastu, po piętnastu tysiącach bitew, to się nie bardzo wie, co należy robić. Skała, e, i farmimy gdzieś tam może te punkty uszkodzeń, niestety to nieudane, także znowu reload, oczywiście z godzina dziewiątego tieru dwadzieścia i sześć dziesiątych sekundy przeładowania bez racji bojowych, z racjami schodzimy poniżej, e, mm, dwudziestu sekund. Tutaj dziwne jest to, że zwykła, zwykła gaśnica, ale zobaczcie, ciekawostka, JonuS jeździ na lornetce. Nie na optyce, tylko na, na lornetce. To jest ciekawe, czy taki zestaw bardziej kampiący. Ja szczerze mówiąc bym tutaj chyba stawiał na optykę, bo tak sam jeździłem na, na Czechosłowakach, ale okej, może i lorneta, tylko że trzeba jednak pamiętać, że trzeba pięć sekund ustać w bezruchu właśnie, a tutaj co wyjazd to mamy spota, więc bardzo trudno tę lornetkę odpalić, y, i po prostu jej użyć. E, tam nic się nie świeci, ale za plecami mamy trochę przeciwników. JonuS, na litość obróć się, bo masz, zobacz, e, fajne strzelanie tam po drugiej stronie. Jest T pięć cztery Lightweight, teraz przygotowany magazyn hitów, więc, y, no, słabo w tego Lightweighta, e, ale jednak no, gdzieś tam poleciały te pestki. Szkoda, że tylko jedna weszła, pewnie miał być na siedem pięć. Teraz zobaczcie, co się dzieje na plecach. O właśnie. I tu zaczynamy najfajniejszy moment tej bitwy. Co tu się będzie działo, to naprawdę ja nie mam pytań. Zwróćcie uwagę na to. I S, T dwadzieścia osiem Proto, oni, I S trzeci, nasi giną dwa do pięciu, ale teraz spójrzcie na ten wyjazd. Mamy magazynek hitów, akurat na ciężkie cele. Pierwszy jest oni, e, tak. Pierwszy strzał, oni się nie przebija, drugi strzał, dokończenie i tu jeszcze mamy Protka, bardzo ładnie, trzeci strzał i mamy dwa, e, fragi w ciągu dosłownie kilku sekund. Na szczęście, e, oni nie trafił, e, czy oni trafił, ale się nie przebił, a za to Protek nie trafił, także te hapeki wciąż mamy zachomikowane. Co my tutaj jeszcze mamy? Dwa fragi na koncie. Zwracam Waszą uwagę na liczbę fragów. Na razie dwa, z jednym magazynkiem dwa fragi. Lecimy sobie dalej. Teraz koniec przeładowania, jest Patton. Pierwszy strzał, dobicie Pattona, mamy trzeci frag. Teraz z kolei można pofarmić Isek. Znowu skupienie, wchodzi pierwszy strzał i wchodzi drugi strzał. Mamy znowu dwa, dwa fragi na jednym magazynku. Naprawdę bardzo ładna średnia, e, która nam daje cztery fragi w ciągu sześciu strzałów. Pięknie. I z trzeci też jest na w tej chwili magazynek, ma dziewięćset dziewięćdziesiąt, dziewięćset trzydzieści trzy H P. Wystarczą losowania po trzysta jedenaście i go dofarmimy. Lecimy sobie. Jest przeładowanie, jest jeszcze tam K W trójka.
Five minute warning.
Pierwszy strzał, lo-, niskie losowanie, drugi strzał, y, losowanie wysokie i trzeci strzał. Znowu mamy frag, także mamy już trzeci magazynek i łącznie pięć fragów. osiem do pięciu, z dwóch do pięciu zrobiło się osiem do pięciu i wszystkie te pięć fragów zrobił właśnie JonuS. Kolejny, e, agresywny wyjazd, skończyły się, raczej mamy tylko trzy hity i osiemnaście A P C R-ów. Dalej ten jest trzeci żyje, ale jest do nas pleckami. Kończy się ładowanie. Pierwszy strzał, bang, wchodzi. Drugi strzał, bang, wchodzi. Trzeci strzał, bang, dużo szczęścia, ale weszło. I znowu magazynek i jeden frag. Mamy już specjalistę. Zobacz, jak to naprawdę bardzo szybko idzie. Naprawdę fenomenalnie. Teraz przeładowanie na hity. Będziemy dobijać chyba cięższe cele. E, tam jest E siedem piątka, więc może na niego gdzieś tam się te pestki udało. Jednak schował się. My kończymy reload. Kto tam jeszcze się Wałęsa? T czterdzieści dziewięć. Oho, kończy T dwadzieścia osiem.
Gdzieś tu może będą przeciwnicy. Jest A T. Kończymy ładowanie, jakby tylko się udało go zaskoczyć, będziemy mieli kolejne fragi. Wyjazd jest A T bokiem, także pocelowanie, pierwszy strzał wchodzi, drugi strzał wchodzi, nie wchodzi, przepraszam, trzeci strzał już lepiej pocelowane wchodzi. Black Prince Heków, kolejny magazynek, kolejny frag. Tak naprawdę od momentu e, pierwszego fraga wszystkie magazynki JonuS zamienia na e, przynajmniej jeden frag. Mamy jeszcze czterech przeciwników do dyspozycji, siedem fragów. E, brakuje bardzo niewiele do, do Radleya Waltersa. Powinno się udać. Hity się skończyły, piętnaście A P C R-ów. Wyjeżdża ten, bu-, ten M czterdzieści, T czterdzieści dziewięć. Strzał bardzo ładnie wchodzi. Mamy tam jeszcze Black Prince'a przodem do nas. Wcześniej nie weszło, może teraz. Wchodzi buła. Trzy, dwa strzały, dwa fragi. Trzy strzały, trzeci frag. I mamy pula, moi drodzy, czternaście do siedmiu. Od stanu dwanaście, dwa do pięciu zamienił to JonuS na wynik, e, no tak naprawdę dwanaście do ośmiu, bo on zrobił dziesięć fragów. I cóż, sześć tysięcy pięćset pięćdziesiąt trzy punkty uszkodzeń, medal pula zrobiony i tutaj K W trójka pisze Skoda has a boner. Kto zna angielski, ten wie, co znaczy boner, kto nie zna, sugeruję sprawdzić w słowniku slangu, bo nie jest to ładne słowo. Tam się E siedemdziesiąt pięć pali, oczywiście na top tierowym czołgu, e, tutaj dziewiąty tier czołgu ciężkiego, gościu nie wozi gaśnicy, nie ma czego się spodziewać, przechodzimy do podsumowania. Powiem szczerze, naprawdę bardzo szybka bitwa, wyjątkowo ten pull szybki, ale tak po prostu czasami bywa, że, e, no, bitwa się układa i tutaj to jest to, o czym mówiłem na początku, tak teraz już przy zakończeniu, e, powtórzę poniekąd. Wszystko było idealnie, losowanie było wymarzone, były czołgi, które, e, dość łatwo było przebić, była dobra pozycja, było świetne wykorzystanie magazynków, bardzo podkreślałem to, jak wymieniał mniej więcej od połowy bitwy te magazynki na fragi, łącznie z tym, że jeden aż wymienił na trzy, czyli po prostu lepiej być nie mogło, no bo trudno, yy, trzema strzałami zabić czterech przeciwników, ale no po prostu tutaj wszystko się układało fantastycznie. E, oczywiście M K, do tego medal Pula, bardzo cenny, jak ja sam napisał JonuS przy okazji jego pierwszy medal Pula. E, życzymy mu również, żeby tak jak Dedowiś ten worek z pulami rozwiązał teraz. Do tego jeszcze duży kaliber i jeszcze wpadł czołgista kamper i oczywiście specjalista. sześć tysięcy pięćset pięćdziesiąt trzy punkty uszkodzeń, dziesięć fragów i aż tysiąc sześćset trzydzieści dwa punkty doświadczenia bazowego. Wbrew pozorom ten E siedem pięć jakoś tam tę bitwę pociągnął, e, mimo swoich bardzo niskich statystyk dwa tysiące dwieście, czyli on też jako najwyższy tier zrobił najwyższy wynik u siebie w drużynie. E, nieźle mu to poszło, ale też trochę szczęścia miał tutaj JonuS, że parę tych dingów, e, zaliczył, łącznie z dingiem od Oni, a to mogło boleć. trzydzieści trzy oddane strzały, trzydzieści trafień, dwadzieścia cztery penetracje, sześć tysięcy pięćset uszkodzeń, dwa tysiące dziewięćset, y, z dystansu trzysta plus, także no, trochę tych, y, uszkodzeń wysnajpionych było. E, tysiąc dwieście siedemdziesiąt punktów uszkodzeń zablokowanych przez pancerz, a sześć dingów ta Skoda zrobiła, co nie zdarza się często.
trzynastu wrogów aż uszkodzonych, dziesięciu zniszczonych, asysty niewiele, przejechane dwa kilometry, osiemdziesiąt prawie dwa tysiące zarobku, ale po odjęciu kosztów amunicji, szczególnie tej złotej, wyszedł na czysto JonuS tylko siedemset osiemdziesiąt sześć kredytów, ale zawsze na plus. Mimo wszystko dwa tysiące czterysta czterdzieści osiem expa z premką, a że była to pierwsza bitwa danego dnia, to sumarycznie wyszło prawie cztery tysiące dziewięćset expa, e, więc myślę, że też ładny zastrzyk doświadczenia, mm, na czołgi dla załogi. Także moi drodzy, to tyle. Jak się podobało, zo-, zostawcie łapkę w górę i komentarz, a tymczasem bardzo Wam dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć!